Kafe rower z Jasnych Błoni i kawa ze skutera na deptaku Bogusława. Dwie bardzo miłe inicjatywy. Co oprócz serwowania kawy je łączy? Urzędnicze problemy. Dwójka przedsiębiorców miała duże problemy z uzyskaniem pozwoleń na działalność na terenie, które obsługują. Problemy stwarzały przepisy respektowane bardzo mocno przez Zarząd Dróg i Transportu Miejskiego i Zakład Usług Komunalnych. Wczoraj na Komisji do Spraw Gospodarki Komunalnej, Ochrony Środowiska i Mienia o sprawach małych przedsiębiorców rozmawiali radni Szczecina.
Jeśli okazuje się, no mobilna kawiarnia jest pojazdem i w świetle prawa jest pojazdem, jeśli ma prawo się gdzieś poruszać i się będzie poruszać, to ona musi poruszać się i zajmować miejsce przede wszystkim jakby z uwzględnieniem tych użytkowników ruchu, którzy na chodnikach powinni mieć pierwszeństwo. W Szczecinie nie zawsze niestety tak się dzieje.
Inicjatywa sprzedaży kawy z przenośnych punktów podoba się radnej Małgorzacie Jacynie-Witt. Według radnej miasto powinno ułatwiać działalność małym przedsiębiorcom.
Bardzo często urzędnicy w swojej nadgorliwości, zamiast wspierać tych małych przedsiębiorców, utrudniają i jakby gromadzą jeszcze dodatkowe papiery i dodatkowe preteksty do tego, żeby jak najbardziej opóźnić działalność lub w ogóle uniemożliwić. Ale jest też dużo ludzi dobrej woli i ja liczę na to, że ci ludzie dobrej woli będą coraz w większej ilości i że rzeczywiście oni będą decydowali o tego typu działaniach.
Według niektórych radnych takie małe obwoźne kawiarenki powinny być wspierane, bo nie tylko są dowodem na kreatywność i zaradność mieszkańców, ale budują także przyjazną tożsamość miasta i są atrakcją turystyczną.
No, takie małe przedsięwzięcia, jak chociażby te mobilne kawki, tworzą taki swoisty klimat miasta i takich przedsięwzięć powinno być jak najwięcej. To jest tak samo jak uliczni grajkowie na przykład, albo osoby, które malują obrazki na ulicach. To jest klimat miasta.
Problem biurokratyzacji jest duży, a przedsiębiorcy narzekali, żeby prowadzić mały interes muszą składać dziesiątki papierów, dokumentów, próśb o pozwolenie. Okres oczekiwania na uruchomienie małego biznesu to miesiące, a opłaty powodują, że mała kawiarnia przestaje być dochodowa. Według radnych tak być nie powinno.
Jedna opłata, jeden dokument. Ja nie widzę powodów, dla których ktoś musi wypełniać dziesiątki dokumentów w różnych miejscach, składać kilka opłat. Często, wydaje mi się, nawet jest zaskakiwany tym, że nagle okazuje się, że jakieś dodatkowe opłaty musi ponieść, ponieważ domyślam się, że nie jest to jasne i czytelne dla wszystkich mieszkańców.
Według radnego Prawa i Sprawiedliwości Marka Duklanowskiego mobilne kawiarnie nie powinny być jednak uprzywilejowane.
No jeśli pan na skuterku jakimś tam mobilnym będzie miał, no powinien być w przekonaniu, nie wiem, no kogoś, kto się nad tym niespecjalnie zastanawia, powinien być traktowany preferencyjnie, to dlaczego tego kogoś, kto płaci wysoki czynsz dzierżawny, kto również utrzymuje pracowników i utrzymuje pracowników, kilkunastu nieraz, kilkudziesięciu, ma ten czynsz płacić na takim standardowym poziomie, czy podatki, czy opłatę targową, czy cokolwiek takiego.
Medal ma dwie strony. Z jednej strony nikt nie jest ponad przepisami, nieważne czy prowadzi małą, uroczą, obwoźną kawiarenkę, czy uliczny straganik z bielizną. Z drugiej przedsiębiorczość to ważna cecha i warto ją wspierać. Urzędy powinny to mieć na uwadze.